Służba zdrowia podczas pandemii staje przed nie lada wyzwaniem. Zachowanie bezpieczeństwa pacjentów to kwestia priorytetowa. Przypomnijmy, że województwo warmińsko-mazurskie wypada bardzo dobrze pod względem ilości zakażonych, bowiem na drugim miejscu zaraz po województwie lubuskim. Epidemia w dalszym ciągu trwa, więc i wiele osób jest poddawanych testom na koronawirusa.
Jeśli chodzi o takie zestawienie ostatnich 7 dni, to jest blisko 3100 testów, a na dobę, tak jak wspomniałem, jednego dnia było troszeczkę mniej, to było blisko 100, ale kolejne dni, każdego dnia było, każdej doby było ponad 400, a najwięcej blisko 600 na dobę.
Wynik testu robionego przez sanepid znany jest w ciągu 24 godzin. O ile badanie udowodni, że pacjent jest zdrowy, to wspaniale. Sytuacja komplikuje się przy wyniku dodatnim.
Znaczy każdy wynik dodatni jest konsultowany z lekarzem chorób zakaźnych i jeżeli stan kliniczny pacjenta jest taki, powiedziałbym, poważny bądź budzący wątpliwości, taka osoba jest hospitalizowana bądź w szpitalu w Ostródzie, bądź w Elblągu.
Zdarzają się jednak przypadki, gdzie pacjent nie ma objawów lub są one znikome, a jego stan zdrowia nie wymaga hospitalizacji. Takie osoby najczęściej przebywają w tzw. ośrodkach izolacji.
To są obiekty, które są nadzorowane przez szpital zakaźny, gdzie zapewnia się pełną opiekę medyczną tym osobom i te osoby przebywają tam do uzyskania dwóch kolejnych ujemnych wyników w odstępie minimum 24 godzin.
Kolejnym przykładem jest sytuacja, gdzie pacjent przebywa w swoim środowisku domowym. Wtedy kwarantannie podlega reszta domowników. Oni również są sukcesywnie badani. Nie można zapomnieć o osobach, które nie są chore na koronawirusa, a potrzebują pomocy medycznej. Przykładowo Szpital Wojewódzki w Olsztynie nie prowadzi przyjęć planowych.
Jeżeli ktokolwiek trafi do szpitala, no to tylko na drodze skierowania pilnego, czyli zazwyczaj są to pacjenci przywożeni przez zespoły ratownictwa medycznego albo kierowani przez lekarzy z innych jednostek z powodu zagrożenia zdrowia i życia istotnego, które wymaga pilnej hospitalizacji.
Każdy pacjent do szpitala trafia przez SOR, gdzie przeprowadza się wstępną ocenę zagrożenia zarażenia wirusem. Jeżeli nie występuje niebezpieczeństwo, prowadzona jest odpowiednia procedura lecznicza. Sytuacja zmienia się przy podejrzeniu zachorowania na koronawirusa.
Mamy tak zwany oddział izolacyjny, w którym tego pacjenta izolujemy. Pobieramy oczywiście najpierw wymaz w kierunku występowania tego wirusa i do czasu potwierdzenia lub wykluczenia występowania zakażenia wirusem pacjent przebywa w oddziale izolacyjnym, w którym jest oczywiście leczony.
Funkcjonuje również planowa izba przyjęć, gdzie pojawiają się pacjenci z pilnymi skierowaniami od lekarzy. Tutaj także odbywa się wstępna preselekcja.
Pacjenci przede wszystkim są ankietowani w kierunku występowania ewentualnie zagrożenia wirusem.
I lekarz decyduje o przyjęciu albo nie przyjęciu do szpitala. I dalsza droga już tego pacjenta występuje tak samo, jak powiedziałem, jak przez SOR.
Każdy pacjent pojawiający się w szpitalu musi wypełnić ankietę. W obecnej sytuacji nikt bez wstępnej oceny nie wejdzie do szpitala wojewódzkiego w Olsztynie.